Witam Was, fanatycy mrówek. Dzisiaj opowiem Wam o mojej przygodzie z mrówkami. Pełnej wzlotów i upadków. Miałem u siebie dziesiątki kolonii, a dokładnie to dwadzieścia dziewięć. dwanaście z nich padło, głównie przez roztocza, pleśń, moje błędy, czasami przez błędy sprzedawców. Jeszcze inne kolonie sprzedałem i niektórych tych sprzedaży naprawdę żałuję. Mrówki to jeden organizm, ale trzymanie ich w domu trochę zmienia perspektywę. Ale czy to na pewno jeden organizm? Tysiące mrówek i każda powstała pod naszą opieką. Możemy obserwować każdy krok rozwoju kolonii. Od jednej królowej do ogromnej, głodnej maszyny. Mrówki mają w sobie coś ludzkiego, ale w taki niezwykle ułożony sposób. Każda spełnia zadanie. Czasami bezmyślnie idzie po feromonach innych sióstr. Ale czy na pewno bez namysłu? No właśnie. Po tylu latach hodowli mrówek wierzę nawet w to, że każda ma jakiś charakter. Widzę, że niektóre kolonie są bardziej skryte, inne wolą atakować, jeszcze inne nigdy nie wychodzą z probówki. Co się kryje w ich głowach? Sam nie wiem. A wy? Jak sądzicie? Czy mrówki mają charakter? Harpegnathos venator. Azjatyckie, jadowite, skaczące mrówki ze świetnym wzrokiem i larwami do wykarmienia. Wrzucając im jedzenie bezpośrednio do gniazda, sprawiłem, że przestały polować, co wkrótce doprowadziło do spadku populacji do tylko dziesięciu sztuk. Dzisiaj staram się je z powrotem wyprowadzić i wiecie co? Jest duża szansa. Venator są moim ulubionym gatunkiem. Od ruchliwych larw, poprzez polowanie, aż do samców, które wyglądają jak osy. Miałem też u siebie pheidole. Mrówki te mają ogromne różnice w wielkości robotnic. Od małych piastunek do ogromnych żołnierzy. Myślę, że potraficie stwierdzić, które to które.
Mimo że kolonii tej nie mam już dwa lata, to dalej pamiętam te karmienia. Po prostu pełna organizacja i mobilizacja. Genialne wykorzystanie zasobów. Niestety u mrówek nic nie jest pewne i wkrótce królowa padła. Nie wiem dlaczego. Po prostu tak czasami się dzieje. Patrzcie teraz na mrówki Diacamma rugosum. Jadowite mrówki z Azji. Asian Bullet Ant. Bullet, bo podobno ich użądlenie boli jak pocisk. Nie miałem okazji spróbować. Kolonia wydaje się być zdrowa, ma jajka, ale nie ma królowej. Jak to? U tych mrówek jej nie ma. Za to jest płodna robotnica o nazwie Gamergate, której jednak też nie było i kolonia padła. Śmierci kolonii bardzo wpłynęły na mój zapał. Nie chciałem już kupować nowych mrówek, jedynie dbałem o te, które miałem do tej pory. A potem przyszedł wyjazd do Hiszpanii. Nagle zobaczyłem na żywo Messor, Aphaenogaster, Crematogaster, inne ciekawe gatunki. Miałem okazję podzielić się moją pasją z ludźmi wokół. I wtedy pasja wróciła. Z wieloma pasjami jest tak, że mijają w pewnym wieku. Wyrastacie z dzieciństwa i je po prostu odstawiacie na bok. Z mrówkami jest trochę inaczej. Mimo że mam już dziewiętnaście lat i wiele innych pasji oraz zajęć, nie potrafię po prostu przestać myśleć o mrówkach. Dajcie znać w komentarzach, czy jest jakaś kolonia, którą chcielibyście zobaczyć na tym kanale i przede wszystkim dajcie mi znać, jakie są wasze marzenia mrówkowe. A kto wie, może któraś z tych kolonii pojawi się na kanale. Dzięki za oglądanie i powodzenia w waszej przygodzie. Cześć!